Jeśli w domu masz drewno, absolutnie potrzebujesz tego środka czyszczącego, aby o nie zadbać. Drewniane podłogi, drzwi i meble łatwo ulegają pękaniu i pleśnieniu po myciu wodą. Ten środek czyszczący zawiera naturalny olej z awokado, który nie tylko szybko usuwa zabrudzenia, ale także chroni drewno przed pleśnią i pękaniem, ma właściwości antybakteryjne, nie pozostawia odcisków palców ani śladów. Jest w 100% naturalny i bezpieczny, nie uwalnia drażniących zapachów, a po użyciu pozostawia delikatny zapach drewna. Teraz sprzedawany bezpośrednio przez producenta, trwająca 3 dni promocja. Dodatkowo otrzymasz gąbkę do czyszczenia. Zamów już teraz, aby skorzystać z tej oferty.